No i ciekawe, kto zgadnie, o czym będziemy dzisiaj rozmawiać. Ciekawe. Różowe koszulki, różowe buty, takie kielichy. Jestem przekonana, że nie ma w Łodzi osoby, która wie, o czym będzie ta rozmowa. Jak myślicie, dziewczynki?
Uczestniczki wiedzą.
Znaczy ja mam nadzieję, że no, są tacy, którzy wiedzą, czym ja się zajmuję przez całe życie i mam nadzieję, że skojarzą to dobrze.
Joasia Madej przecież ma na piersi Rally napisane, prawda? No to to chyba wszystko już. Rally po angielsku to rajd, rajd w zasadzie, więc będziemy mówić o rajdach, nie o wyścigach. Proszę tego absolutnie nie, nie mylić, bo wyścigi to jest coś zupełnie innego, rajdy to jest coś zupełnie innego, a jeszcze baba za kierownicą to już w ogóle historia niesłychana. Co wyście wymyśliły, dziewczyny?
Wymyśliliśmy rajd samochodowy dla kobiet, tylko i wyłącznie. Także udział mogą w nim brać tylko kobiety. E, oczywiście w takiej formie e, profesjonalnej, czyli kierowca z pilotem. Dałyśmy szansę również zapełnienia samochodu maksymalnie do czterech osób, żeby było nas więcej i, i żeby więcej mogło fajnie się bawić tak naprawdę.
Warunek jest jeden, same dziewczyny muszą być w aucie.
Same baby.
Chociaż no, nikomu w spodnie nie będziemy zaglądać, ale zewnętrznie musi wyglądać jak kobieta.
A, czyli peruka i tipsy wchodzą w grę na przykład.
My tego nie słyszymy.
Sławomir, słyszałeś, jak masz ochotę wziąć udział w tym rajdzie, to musisz się po prostu przygotować odpowiednio.
No jeśli mam być szczery, nie mam pojęcia, jak to zrobić.
Myślę, że Sławek się swojej brody nie pozbędzie.
Popracujemy nad tym potem, po programie. Drogie panie, rajd Arabella, skąd w ogóle ta nazwa?
No, <clears throat> to wrócę do korzeni i tutaj pozdrowienia dla mojego brata.
Kiedy to było?
E, mój brat jako jeszcze bardzo młody człowiek jeździł w rajdach samochodowych, no i ulubionym jego rajdem był rajd Natalia.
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 E, piękna nazwa to było w twoich okolicach, bo w okolicach Olsztyna.
Gdzie to było? Gdzie był ten rajd? Mm, wspaniale.
Ale ponieważ to były bardzo, bardzo dawne czasy, doszliśmy do wniosku, że my nie jesteśmy aż tak stare, a i sięgnęłyśmy do swojego dzieciństwa. A wtedy każda kobieta marzyła o tym, żeby mieć magiczny pierścień Arabelli, prawda, który zmieniał jej życie.
To prawda, to prawda.
I doszliśmy do wniosku bardzo proste powiązanie. My chcemy zmienić życie pań za kierownicą, żeby nie były postrzegane, broń Boże, jak blondynka za kierownicą.
No, no, przepraszam, ale mamy tu dwie blondynki na kanapie, na dyplomie, który teraz Państwu pokażę.
Przysłowiowa.
Też blondyneczka, jakby nie było. Podobno, y, właśnie, jak to było? Dlaczego, dlaczego y, blondynka? Dlaczego blondynka na, na tym dyplomie?
Dlaczego blondynka? No bo wszystkie panie są blondynkami, brunetki też są blondynkami, tylko o ciemnych włosach.
Aha, no dobra, wszystko jasne. Niech będzie, niech będzie. Ten rajd to przede wszystkim promocja bezpiecznego y, kierowania autem. Y, ale podczas tego rajdu nie trzeba będzie tylko popisać się swoimi umiejętnościami za kierownicą, ale bardzo wieloma innymi też rzeczami, na przykład.
Przede wszystkim <clears throat> dużą dozą poczucia humoru.
Będzie śmiesznie.
Przygotow- będzie bardzo śmiesznie, będzie też troszkę poważnie. E, przygotowałyśmy bardzo dużo fajnych konkurencji, zadań i różnych pytań e, promujących nasz region tak naprawdę też. E, będą rzeczy nietypowe tak naprawdę, wydawałoby się dla kobiet, bo no, w dzisiejszych czasach mamy i, i kobiety jeżdżące tirami, i, i kobiety, podejrzewam, i górniczki, także, e, także na pewno się jakoś w tym odnajdą. E, nie wiem, mamy trochę problem tak naprawdę, co możemy mówić, bo generalnie
Dla ciała, dla duszy, dla sportu, dla głowy.
Ach, bo to tajemnica.
jakby wszystko jest owiane dużą tajemnicą, tak?
Dobrze, to nie pytam, to nie pytam.
Ponieważ nasze uczestniczki nie mogą wiedzieć dokładnie, gdzie jadą. Po to mamy taką tutaj profesjonalną, niemalże książkę drogową.
Mhm. Jak to się nazywa fachowo w rajdach, Joasiu?
No właśnie, no właśnie. Jest to, i to jest kawałek takiego prawdziwego rajdu, który naprawdę chce sprzedać paniom i, i chce, żeby zobaczyły, jak to jest.
Tak.
To jest bardzo profesjonalna e, książka drogowa. Ona oczywiście okładkę e, no, ma naszą, no bo to wiadomo, ale teraz uwaga, panie będą jeździły tak, jak prawdziwi kierowcy rajdowi.
Mhm. Teraz uwaga. Mhm.
Mam nadzieję, że widać.
O co tu chodzi?
Wszystkie symbole.
Wytłumaczmy. Tutaj właściwie każdy, no może nie metr, ale, ale każdy odcinek drogi jest, jest dokładnie opisany.
E, dokładnie metr, dokładnie metr. Dokładnie opisany, w którą stronę trzeba skręcić, znaki, podpowiedzi typu niepierwszeństwo, ograniczenia prędkości, radary. Oczywiście są też zaznaczone polecenia, pytania i zadania, bo na tym polega rajd, żeby, żeby zdobywały.
To jest naprawdę profesjonalne i fachowe. Nawet Sebastian Loeb, mistrz świata, jeździ z taką książką drogową.
Tak jest. I uwaga, ważna rzecz. Mamy coś takiego, jeżeli, jeżeli załoga się zepsuje, czy nawet, nie wiem, panie staną na chwilkę, to pokazujemy okejkę.
Podczas wypadku, nie daj Boże.
W momencie, kiedy <clears throat> potrzebujemy pomocy, z drugiej strony wystawiamy i wtedy następna załoga wie, że musi się zatrzymać i nam pomóc.
Że, że tak, że potrzebuje pomocy. Kochane, w takim razie dwudziestego trzeciego października o godzinie dziewiątej trzydzieści można się zapisywać. Gdzie? Za ile?
To znaczy tak, zapisywać już jakby y, załogi mamy już zgłoszone, tak? Czyli jakby ten rajd nie, ten rajd już mamy przygotowany, do tego rajdu już nie można stanąć, ale wszystkie chętne panie zapraszamy wiosną, na kwiecień, przełom maja rusza druga edycja rajdu.
Czy już nie można do tego rajdu stanąć?
Temat otwarty.
A gdyby ktoś chciał obejrzeć, to, to, to co wtedy?
Jak najbardziej zapraszamy w sobotę do manufaktury na rynek o godzinie dziewiątej, robimy odprawę, o wpół do dziesiątej wyruszają pierwsze załogi, tam będą pierwsze konkurencje, będzie można zobaczyć, jak się dziewczyny będą z nimi zmagały.
To gdzie? W które miejsce? Ciekawi mnie to bardzo. Dziękuję Wam bardzo za wizytę w studiu.
Dziękuję.
Rajdowo teraz jedziemy do Sławka.